Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na omówienie najnowszego nadchodzącego dodatku do Hearthstone'a, jakim będzie Journey to Un'goro. Zaczynamy oczywiście od intra, więc let's go!
Już prawie jesteśmy. Zachowajcie ciszę. Ta ekspedycja różni się od poprzednich. Jest znacznie bardziej niezwykła. Wkraczamy do krainy pierwotnych cudów, nasyconych zdumiewającymi energiami żywiołów. Tutejsza flora posiada bardzo niezwykłe właściwości. Więc nie dotykajcie niczego. I choć pewnie ekscytuje was możliwość zobaczenia miejscowej fauny, upewnijcie się, że ona nie zobaczy was. Gdyż jej zdolności adaptacji są naprawdę mordercze. Nie łudźcie się, nasze umiejętności będą sprawdzane na każdym kroku. Ale jeśli zachowamy ostrożność, może uda nam się przeżyć. No dobrze, jesteście gotowi? Więc ruszajmy do wnętrza krateru Un'goro.
27 lutego Ben Brode przez kanał na YouTubie, przez film na tym kanale, zapowiedział nadchodzące rozszerzenie Journey to Un'goro, czyli to, co wcześniej przeciekło, Lost Secrets of Un'goro, nie do końca się sprawdziło, natomiast temat Un'goro został zachowany. Czy to fajnie, czy nie? No tak naprawdę jakikolwiek temat by tego nie był, nie jest jakoś super istotne, bo to tylko jakieś tam obrazeczki i fabuła, ewentualnie logo. Najważniejsze są oczywiście karty i informacje z tym związane, czy tam z dodatkiem związane. Dzisiaj sobie omówimy to. Ja Wam przedstawię listę nowości, listę takich, powiedzmy, highlightów z tego zapowiedzenia i później każdą potrzebną nowość sobie omówimy, bo nie będziemy omawiali sobie każdej. Tak więc co, zaczynamy? Czy mam jeszcze trochę pogadać, zanim zacznę? Mogę pogadać, jak jeszcze tego nie robicie, to zostawcie suba, bo prawie już 100 tysięcy, więc możemy dobić do tych 100 tysięcy. Co wy na to? I łapkę w górę, żeby film był na głównej. Dzięki. Nie no, żartowałem. Dobra, jeżeli chodzi o sam dodatek, bo to jest tematem głównym dzisiejszego filmu, to dodatek zostanie wydany na początku kwietnia.
Nie ma jeszcze dokładnej daty, natomiast początek kwietnia jest, myślę, wystarczającą rzeczą i tutaj nie ma jakichś większych problemów z tym. Warto zwrócić uwagę na to, że będzie to równe 4 miesiące, czy też prawie równe 4 miesiące po gadżetonie, bo gadżeton mieliśmy na początku grudnia, mamy grudzień, styczeń, luty, marzec, no i początek kwietnia, czyli 4 miechy, więc prawdopodobnie kolejny dodatek na początku sierpnia i następny na początku grudnia ponownie. Tak na chwilę obecną wyglądają chyba terminy dodatków. Zobaczymy. To, co jest niestety smutną rzeczą, to karty zaczną być pokazywane od 17 marca. Czemu mamy czekać na to 2,5 miesiąca? Nie wiem. Ale jest też dobra nowina. Zaraz, znaczy jakiś tam czas po zapowiedzi, pokazali kolejną kartę, której w zapowiedzi nie było. Więc być może do tego 17 będą pokazywali jedną, dwie karty tam dziennie, czy jedną, dwie karty, znaczy jedną kartę na dzień, czy na dwa. A od 17 tych kart zacznie po prostu zacznie ich wypływać więcej. Miejmy nadzieję, że tak będzie, bo chciałbym te karty jak najszybciej poznać i omówić. Tym razem nie będziemy czekali, bo wiem, że jesteście niecierpliwi, więc jak będzie jakaś sensowna ilość, to zaczniemy je omawiać. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli chodzi o karty, które będziemy omawiać, będzie ich 135, czyli mniej więcej tyle, co do tej pory w każdym dodatku było właśnie mniej więcej 130 kart, więc te 135 jakoś specjalnie nie dziwią. Natomiast nowością jest to, że każda klasa będzie miała dwie karty legendarne. Wcześniej mieliśmy jedną kartę legendarną dla klasy i ileś tam neutralnych, około 10 zazwyczaj. Teraz mamy dwie karty legendarne na klasę. Natomiast nie będzie tych legend już 10 neutralnych, tylko będzie ich 5. Co łącznie daje nam 23 karty legendarne. Troszkę więcej niż zazwyczaj, bo wcześniej było to około 20, ale myślę, że jakimś wielkim problemem to nie jest. Dlaczego dwie karty legendarne? O tym za chwileczkę. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, myślę, jest to, że dostaniemy nowy tribe. Tribe to jest na przykład murloki, piraci, mechy, bestie i tak dalej, i tak dalej. Tym razem będą to elementale. Czy będzie to miało znaczenie, czy nie? O tym się przekonamy. Jeżeli elementale będą miały jakąś synergię między sobą, czyli na przykład tak jak mają murloki, że tam jeden murlok bufuje drugiego, ten dostaje coś tam, jak są inne murloki zagrywane, tamten daje bufa wszystkim murlokom, a tamten daje życie wszystkim murlokom, jeszcze jakiś tam inny dobiera kartę, jak murlok umiera i tak dalej, i tak dalej, to te elementale mogą być czymś ciekawym. Na chwilę obecną jest to sam tribe, więc tutaj ciężko coś powiedzieć, no ale można na pewno powiedzieć, że część kart, które mamy już w grze, dostanie właśnie tribe elementale. Ragnarosy, między innymi Al'Akir, jakieś tam te Magma Ragery całe i tym podobne rzeczy będą elementalami, ale tak jak mówię, czy to dobrze, czy to źle, raczej dobrze. Zobaczymy, czy będzie jakaś synergia między tymi elementalami. Kolejną i tak w sumie tak naprawdę przedostatnią rzeczą, która jest nowa, będą nowe karty, a w sumie to nowy typ kart. Będą to questy, zadania. Tak, dostaniemy zadania do tego. Bardzo mnie to na początku podjarało, jak oglądałem zapowiedź, dlatego że w WoWie TCG, czyli takim prekursorze Hearthstone'a, były questy. One tam co prawda robiły za manę, je się zagrywało, można było je zrobić, też były nagrody i tak dalej. Natomiast to jakoś tak przypomniało mi się to i bardzo mi to podjarało. Tutaj questy będą troszkę inaczej. Po pierwsze, będziemy mogli takiego questa mieć jednego tylko w deku. Tak naprawdę każda klasa dostanie jednego questa. Dlatego dwie legendarki na klasę, ponieważ jedną legendarką będzie coś tam, dajmy na to stronnik, drugą legendarką będzie ten quest, więc każda klasa ma jednego questa. W deku możemy mieć tylko właśnie jednego questa, nie można mieć ich dwóch, no zresztą ciężko by było, skoro jest tylko jeden na klasę. Zawsze ten quest pokazuje się w ręce startowej, czyli dobieramy kartę na starcie, zawsze mamy questa i możemy go wymienić, jeżeli chcemy, aczkolwiek wydaje mi się to trochę bez sensu, więc tak ten. I questów nie można odkryć, nie mogą wypaść z jakichś tam losowych kart jak Babbling Book, bełkocząca księga, czy też Pewling Book, zwał jak zwał, więc jedynym źródłem ich dostępu jest posiadanie ich w ręce. I tutaj dużo osób się zastanawia nad tym, czy te questy na przykład dostaniemy. Wątpię. Po prostu będzie trzeba je wydropić albo skraftować. Tak myślę, że to będzie taką no sobie podstawą, że nie dostaniemy tych questów tak po prostu, jak dostaliśmy Ketuna, czy tam Katuna, Kefuna, wiele osób różnie go wymawia. Więc moi drodzy, przygotujmy się raczej do tego, że Dust będzie potrzebny do zrobienia tych questów. Chociaż o tym jeszcze w dalszej części filmu. Znaczy to, że je będzie trzeba wydropić, skraftować, nie jest potwierdzone, ale nie ma też żadnego głosu, że je dostaniemy za friko, więc raczej bym się przygotował na to, że będziemy musieli je skraftować. O tym sobie jeszcze może trochę wspomnimy w dalszej części filmu. Ostatnią, no dobra, przedostatnią powiedzmy, że rzeczą jest nowy keyword. Keyword, czyli tam okrzyk bojowy, agonia, szał i tym podobne rzeczy. Ten keyword nazywa się adept. Nie wiem jak w polskiej wersji, podejrzewam, że albo dostosuj, albo adaptuj, albo adaptacja, coś w tym stylu, albo dostosowanie. W każdym razie adept działa bardzo interesująco. Karta, która ma adept, po zagraniu jej będziemy mieli takie discovery, to na zasadzie Kazakusa. W Adepcie jest ogólnie 10 różnych efektów. My dostajemy z tych efektów 3 i wybieramy jeden. Tak więc każda karta z tym adeptem będzie jakoś tam dostosowana do, znaczy będziemy mogli ją dostosować do aktualnej sytuacji, na przykład na stole, czy czymś takim. Wygląda to dosyć interesująco, bo pozwala na przykład grać jednostkę, zresztą którą pokazali ten Verdant Longneck, nie pamiętam polskiej nazwy, więc sorry, który ma adept. On może być zagrany jako ofensywa z Wind Fury lub z buffem do ataku. Nie wiem, czy tam jest prowokacja, ale być może z prowokacją, z Divine Shieldem, więc możemy dostosować sobie tą jednostkę w momencie, w którym ją zagrywamy, do aktualnej sytuacji na stole.
dostosować ją do swoich potrzeb. I mi się to osobiście bardzo podoba, o tym sobie pogadamy jeszcze dalej. No i ostatnią rzeczą, jaką powiedzieli, jest to, że za $50 będzie sobie można kupić 50 paczek w preorderze i dostać cardpack chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Więc to taki standardowa rzecz. Okej, tak wygląda na chwilę obecną, moi drodzy, tak wyglądają na chwilę obecną, moi drodzy, informacje na temat kart. Teraz przejdziemy sobie do trzech takich, Boże, co ja chciałem powiedzieć? Przepraszam, tak, do trzech takich <laughs> elementów filmu, czyli omówienie jeszcze raz tych questów, trochę o adepcie, no i omówienie kart. Omówienie questów, czyli omówienie w sumie questa, który tam już jest pokazany. Adept też tam sobie trochę pogadam jeszcze. Tak więc jeżeli ciekawi Was moje zdanie na temat tych poszczególnych rzeczy, to zapraszam do dalszej części filmu. Jeżeli zdanie Was nie ciekawi, no to w tym momencie możecie wyłączyć film. Ale myślę, że to, co ja powiem, to jest bardzo ciekawa rzecz, tak więc zapraszam do oglądania. Ha, taki clickbait.
Zachowajcie ciszę. Ta ekspedycja różni się od poprzednich.
Pierwsza, myślę, najciekawsza rzecz to oczywiście zadania, czy też questy. Dostajemy nowy typ karty, który działa w ogóle inaczej niż wszystko do tej pory. Po zagraniu pojawia się jak sekret, tylko że ten sekret jest widoczny, przeciwnik może na niego spojrzeć, żeby też wiedział, jaka jest sytuacja na stole, my możemy na niego spojrzeć i w momencie, w którym to zadanie zagramy, musimy wykonać jakieś tam działania, tak? Póki co znamy tylko Secret Priesta, jest to Awaken the Makers, gdzie musimy przywołać 7 minionów, czy też 7 stronników z Agonią. No i w nagrodę dostajemy kartę Amara Warden of Hope. Tak więc potężny stronnik za 5 many, 8/8 prowokacja i zmienia nasze życie na 40. I tutaj, jeżeli wszystko dobrze rozumiem, to on nie zmienia maksymalnego życia na 40, tylko zagrywamy ją i nasz bohater ma 40 HP. Taki Reno, tylko że lepszy. I jeżeli chodzi o to, to tutaj na początku nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał, że dużo graczy dostało spazmów, widząc tą Amarę. Bo matko jedyna, jakie to OP! No nie do końca tak jest. To jest dobre. Amara jest na pewno dobrą rzeczą, dobrą kartą. Ale trzeba pamiętać o tym, że po pierwsze quest oznacza jedną kartę mniej w ręce startowej. Więc zmniejszamy sobie card pool od samego początku gry o jedną kartę. To jest naprawdę bardzo dużo. Wyobraźcie sobie, jakbyście mieli jedną kartę mniej do grania przeciwko agro. Po drugie, żeby tą Amarę dostać, musimy zagrać 7 stronników z Agonią. My musimy tych stronników najpierw dobrać. Oczywiście można powiedzieć, ale co to za problem? No Heniu, no przecież włożę sobie 20 stronników z Agonią, to nie, to biorę, nie? No tak, w ósmej turze.
Moi drodzy, ja rozumiem, ta karta jest mocna, ta Amara jest bardzo mocna, ale nie ma co się jakoś super mocno podniecać. Zwróćcie uwagę na to, że Reno w momencie, w którym gramy na agrodeki, w tej chwili, fakt faktem, w tej chwili, niedobrany do tej szóstej tury bardzo często oznacza przegraną. Może nie zawsze, ale wiele razy widzieliśmy taką akcję, że szósta tura Reno i tylko dlatego jakiś tam Reno deck się jeszcze trzyma. Tutaj raczej w szóstej turze nie jesteśmy w stanie tego zagrać w jakimś takich normalnych okolicznościach. Oczywiście tam w niektórych wypadkach być może jesteśmy. Nie jest to takie dobre, jak się głębiej na to pomyśli, znaczy głębiej o tym pomyśli. Bo to jest na pewno rzecz, która jest interesująca i wokół której można budować deki, tak samo jak N'Zoth, jak C'Thun, wokół których też się buduje te deki. I tutaj jakiś tam N'Zoth Quest Priest bardzo prawdopodobny jest, nie ma co ukrywać. Ale nie ma co przesadzać, że te karty są genialne. One są mocne, prawdopodobnie, bo ja bym tutaj jeszcze nie oceniał tych kart. To jest nowy rodzaj karty i ten rodzaj kart trzeba raczej ocenić dopiero po tym, jak się go sprawdzi. W każdym razie to jest prawdopodobnie dosyć mocne, ale to nie jest jakieś przegięcie. Dużo osób na przykład mówi: Boże, co ten Blizzard robi, psuje Hearthstone'a, Hearthstone umarł przez te questy, przez tą Amarę. No nie uważam tak, żeby to umarło. Inną rzeczą jest to, że faktycznie w momencie, w którym gramy takim priestem, który jest nastawiony na tego questa z agrodekiem i uda nam się zrobić tego questa, dostaniemy tą Amarę i ją zagramy, to ten agrodeck już może się poddać. Nie ma opcji, żeby on wygrał. W przypadku Reno często też jest podobnie. Jeżeli zagramy Reno po wyczyszczeniu stronników przeciwnikowi, on nic nie ma na stole, nie ma kart, nie ma damage'u, no to raczej się już może poddać. Ale czasem jest tak, że taki agrodeck dostaje Reno i później przedalej, tak? I ma dalej, dalej, dalej tutaj parcie. Mimo tego Reno i dalej wygrywa. W przypadku Amary byłbym w stanie wywnioskować, założyć, że tak nie będzie. Dlaczego? Mamy przede wszystkim prowokację 8-8, czyli bardzo, bardzo sporą prowokację, którą taki przeciwnik nasz musi zabić. Nie jest to Reno, które może po prostu ominąć. Plus mamy 10 HP więcej. Dla takiego agrodeku te 18 HP różnicy może być zabójcze. Więc tak, to jest mocniejsze od Reno w specyficznych sytuacjach, ale jest też trudniej dostępne. Więc wcale nie jest powiedziane, że to jest takie super mega mocne. Natomiast na pewno nie twierdzę, że to jest słabe. Ogólnie reasumując, mi się te questy podobają. Znaczy ogólnie reasumując gadanie o questach. Mi się sama idea tych questów podoba. Uważam, że jest za wcześnie, żeby je oceniać i na pewno nagram osobny film o tych questach, jak już wszystkie zostaną pokazane. Jest za wcześnie, żeby je oceniać. One wydają się być potencjalnie dobre, wydają się być kartami, wokół których można tworzyć deki, ale nie wydają mi się jakoś wszystko przesadzone, bo nagroda jest, ale trzeba zrobić wiele rzeczy. Tak więc no tutaj jest wiele takich rzeczy niewiadomych, więc ja pozwolę sobie powiedzieć po prostu, na pewno będzie o tym jeszcze jeden film, jak nie więcej filmów, bo te questy są rzeczą ciekawą, którą na pewno warto przeanalizować.
I choć pewnie ekscytuje was możliwość zobaczenia miejscowej fauny, Upewnijcie się, że ona nie zobaczy was.
Kolejną jakże ważną rzeczą są oczywiście nowe karcioszki. Ja wiem, jak to u Was jest. Wy chcecie, żebym omówił te karty jak najszybciej, tak więc tym razem nie będzie czekania do tego, aż pokażą wszystkie karty. Będziemy omawiali, jak będzie jakaś taka paczka 5, 10. Pomyślimy jeszcze karteczek, wtedy będę nagrywał kolejne odcinki. Dzisiaj w każdym razie na pewno sobie omówimy te karty, które na chwilę obecną są pokazane. Jest ich 5, 4 w zapowiedzi i jedna karta po zapowiedzi. Pierwszy quest, boże, pierwsza karta Awaken the Makers. No tutaj już w poprzedniej części omówiłem, myślę, że starczy. Tak jak mówię, karta potencjalnie bardzo dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeba to potestować, przemyśleć, zobaczyć, jakie będą jeszcze inne karty pewnie. Na pewno ludzie będą kombinować z tymi questami, tego jestem pewien. A czy te questy się utrzymają, czy zostaną zapomniane, tak jak Kefun czy N'Zoth w tym momencie, chociaż akurat oni są zapomnieni przez to, że jest bardzo agresywna meta. No to się zobaczy. Dobra, więc to sobie na razie odrzucamy, znaczy odkładamy na później. Film o questach będzie osobny na 100%. Drugą kartą, którą pokazali legendarną, jest legendarna karta do maga. Nazywa się Pyros. Jest to taki Feniks, który jest na początku 2-2. Po śmierci odradza się, tylko że w naszej ręce, jako kreatura 6-6 za 6. I ta kreatura 6-6 za 6 odradza się po śmierci w naszej ręce jako Pyros 10 na 10 za 10. Czyli gramy dwójkę, później gramy szóstkę i później gramy dziesiątkę ze statystykami 10-10. Znaczy ze statystykami równymi kosztowi. Sama karta w sobie jest gówniana. Umówmy się, to jest karta, która się do niczego nie nadaje. Dlaczego? Za 2 many 2 na 2 to są słabe statystyki po prostu. No takie statystyki nie grają, to jest blank, który tak naprawdę nic nie robi w grze. Możemy go porównać do Undercity Hustlera. Nie pamiętam, jak się nazywa. Ten za 2-2, za 2, 2-2 do Rogala, który daje kartę z deku przeciwnika. To jest dosyć podobna karta, tak? Obydwie jednostki kosztują 2 many, obydwie mają statystyki 2-2 i obydwie na agonii dają nam kartę do ręki. Z tym, że ten Undercity Hustler może dać nam coś, czego się przeciwnik nie spodziewa, coś, co może być użyteczne, coś, co może być fajne. A tutaj dostajemy kartę 6-6 za 6. Takich kart się nie gra po prostu, w związku z czym zakładam, że ta karta sama w sobie jest słaba. Następny elemental jest jeszcze gorszy, bo jest za 10, 10 na 10, który nic nie robi. To jest bardzo wolna karta, która nie ma prowokacji, nie ma niczego, więc jest mega, mega wolną jednostką. Ogólnie Pyros sam w sobie wydaje mi się bardzo słabą kartą. Ale, co warto zaznaczyć, jest elementalem i wszystkie inne te jednostki z tego Pyrosa również są elementalami, w związku z czym, jeżeli byłaby jakaś synergia z elementalami, to to może być coś ciekawego, tak? W sensie na przykład mamy jakąś jednostkę w deku, która obniża koszt wszystkich elementali o 2, albo coś takiego, albo obniża swój koszt za każdego elementala, albo tam strzela, jak zagrywamy elementala.
Whatever. W każdym razie jakaś synergia. Jeżeli będzie synergia z elementalami i ten Pyros i ta synergia będzie na tyle mocna, to ten Pyros może stać się podstawą różnych deków. Więc karta sama w sobie jest słaba, ale jest potencjalną jednostką do deku z elementalami na elementalach, czy opartych o elementale. Ciężko powiedzieć. No tutaj zostawiam to, znaczy podsumuję to tak. No zobaczymy, co będzie. Jeżeli nic ciekawego nie będzie się kombiło z tym Pyrosem, to moim zdaniem to jest kupa. Więc lecimy dalej. Vulcano, czy też Wulkan, karta do szamana. No tutaj od razu było: kurwa, mieli znerfić szamana, a go buffują, a nie no. Mieli znerfić, znaczy szaman miał być słabszy, owszem, ale niekoniecznie jako klasa, tylko te deki, które aktualnie grają. Vulcano za 5 many przeciążenie 2 zadaje 15 obrażeń losowo rozdzielonych pomiędzy wszystkich stronników na planszy. Karta mi się osobiście na początku wydawała bardzo, bardzo mocna. Zaraz powiem dlaczego. Później jak tak pomyślałem, to doszedłem do wniosku, że jest trochę słabsza niż myślałem. Więc powiem, że jest taka mniej więcej średnia. Na początku myślałem, że jest lepsza o wiele od Flame Strike'a, dlatego że Flame Strike nie jest tak uniwersalny jak ta karta. Dajmy na to, Flame Strike działa fajnie, jak przeciwnik ma 4 kreatury, które mają 4 HP albo mniej, albo 3 kreatury, whatever. Natomiast jeżeli przeciwnik ma kreaturę, która ma 6 życia i 6 życia, no to już Flame Strike nie jest taki fajny. Albo 5 życia, 5 życia też nie jest taki fajny. W przypadku Vulcano mamy możliwość ściągnięcia dwóch jednostek, na przykład 7 na 7, ściągnięcia całego stołu jednostek, które mają 2 życia, ściągnięcia jednej jednostki, która ma 7 życia i paru mniejszych, więc mamy taki board clear. Oczywiście Flame Strike wali tylko w stół przeciwnika, Wulkan wali tylko w nasz, w cały stół może. Więc jest pewna różnica, natomiast samo założenie, że karta może niszczyć dowolne jednostki, dopóki nie przekracza ich łączna ilość życia 15, wydawała mi się bardzo potencjalnie mocna. Natomiast później sobie tak myślę. Okej, no można pod ten wulkan grać, można tradować, można nie zagrywać totemów, można mieć pusty stół, ale przecież ta gra polega zazwyczaj na trzymaniu tego stołu. Więc ciężko tak grać pod ten wulkan, chociaż z drugiej strony później po wulkanie można zagrać swoją jednostkę też. Więc reasumując, karta wydaje mi się potencjalna, wydaje mi się mocna, natomiast trzeba pamiętać, że szaman mimo wszystko gra stołem, chociażby totemy, tak, które przywołuje Hero Power. Więc nie wiem, czy to będzie się dało jakoś wykorzystać, ale do takiego deku jak na przykład Malygos, szaman, który prawdopodobnie istnieć nie będzie, aczkolwiek to taki przykład, karta wydaje się być dosyć ciekawa, bo jasne, mamy na przykład, dajmy na to te nasze totemy, ale możemy zagrać Elemental Destruction, znaczy akurat nie w standardzie, bo Elemental Destruction rotuje ze standardu, więc powiedzmy, że dobra, dla uproszczenia możemy tych totemów nie grać, przeciwnik się wysypuje, my gramy wulkan, czyścimy mu stół. I praktycznie zawsze czyścimy ten stół do zera, bo nawet jeżeli tam jest 16 HP, no to zostaje jedna karta, która ma 1 HP. No, prawdopodobnie to najsilniejsza, tak wynika z prawdopodobieństwa, jeżeli się nie mylę.
Natomiast no mimo wszystko karta wydaje się być dosyć ciekawa. Natomiast na pewno nie jest to karta, która pasowałaby do midrange'a albo aggro shamana. To jest karta, która pasuje raczej do heavy control shamana lub nawet bez tego heavy po prostu control shamana. Ale jest to pozycja interesująca, na którą na pewno warto zwrócić uwagę i rzucić danym okiem. No to było beznadziejne. Kolejną kartą jest Verdant Longneck, długoszyjec tak zwany, czyli jednostka właśnie z tym adeptem, o którym była mowa. Za 5 many, 5 na 4, bestia, która ma adepta. No i tutaj wydaje się być to fajne. Nie będę tego jakoś długo omawiał, ale mamy jednostkę 5-4, której statystyki nie są za dobre, ale dzięki adeptowi możemy dostosować tą kartę do sytuacji na stole. Możemy dać mu prowokację, możemy dać mu Wind Fury, możemy dać mu plus 1 plus 1, możemy dać mu plus 4, plus 3, znaczy plus 3, Boże, plus 3 do ataku lub plus 4, 3 do życia. Możemy dać mu ukrycie. Więc ma to masę, masę zastosowań i jest to dosyć potencjalne. Więc mi się wydaje, że ta karta jest całkiem fajna. Ona niekoniecznie musi grać w każdym druidzie, bo nie do każdego deku druida będzie oczywiście pasowała, ale jest na tyle wszechstronna, że ja bym powiedział, że będzie grywana. Nie wiem jeszcze w jakich dekach, bo nie wiem, jakie deki będą grały, natomiast wydaje mi się, że ta karta będzie jak najbardziej grywalna i jest całkiem fajna. Kolejną kartą jest karta pokazana po tej zapowiedzi. Jest to Big Gentle Dinosaur. Za 4 many, 5 na 4 bestia, która na Battlecry'u ma Adept Your Murlocs. Jeżeli dobrze to rozumiem, a nie jestem do końca pewien, ale chyba tak to działa. Macie murloki na stole, zagrywacie tego dinozaura i dostajecie adept na każdego jednego murloka, albo osobny, albo na wszystkie murloki dostajecie takie same. Więc wyobraźcie sobie, macie 3 murloki, zagrywacie jego, on daje wszystkim murlokom plus 3 do ataku. To jest 9 damage'u w czwartej turze. To wydaje się być też fajne, <laughs> oczywiście do deku na murloki. Jak wiemy, takie deki no raczej nie istnieją, poza ogólną presją Finży w tym momencie War Leadera i Bluegilla. To nie istnieją deki na murlokach, ale gdyby takie deki na murlokach, <laughs> to coś mówiłem chyba, zaczęły grać, no to to jest karta moim zdaniem bardzo, bardzo mocna. Już nawet kij z tym atakiem, jak on da 3 do życia tym murlokom, w następnej turze War Leader, no to jest po prostu sieka. Więc to karta do murloków jest na pewno bardzo dobra, ale czy murloki będą grały same w sobie, no to tego to już wam niestety nie jestem w stanie powiedzieć.
Gdyż jej zdolności adaptacji są naprawdę mordercze.
Został nam jeszcze adept, adaptuj, dostosuj, nie wiem jak to nazwać, ale niech będzie adept do omówienia, czyli nowa mechanika, nowy keyword na kartach. Tak jak mówiłem, mamy pulę 10 umiejętności. Te umiejętności to po kolei. Nie może być targetowalny przez czary lub moc specjalną bohatera. Plus 3 do ataku, boska tarcza. Agonia, przyzwij dwie roślinki 1 na 1. Prowokacja, Wind Fury, plus 1, plus 1, plus 3 do życia, ukrycie i zniszcz dowolnego miniona, który dostał obrażenie od tego miniona. Więc te efekty są dosyć fajne.
Sama mechanika działa tak. Zagrywamy kartę z adeptem, dostajemy 3 z 10 losowych efektów, wybieramy sobie jeden z tych trzech. Znaczy te trzy losowe efekty są, może te trzy efekty są losowe z puli 10 i wybieramy jeden z tych trzech dostępnych, czyli taki powiedzmy kozakus kazakus. Coś takiego. I teraz tak, mamy mechanikę, która pozwala nam zagrywać jednostki i dostosowywać je do zaistniałej sytuacji na stole. Gramy z agrodekiem, no to chcemy prowokację albo bufy do życia. Mamy presję na stole, no to chcemy Windfury albo bufy do ataku. Mamy tam jakąś sytuację neutralną, no to jakieś tam nietargetowalność przez spele albo agonię przez 1-1. Wydaje się to być mega, mega ciekawą opcją. Natomiast czy to będzie grało? To oczywiście zależy od karty, tak? Sama mechanika jest tip-top, ale jest podobna do Battlecry'a. Jeżeli Battlecry na danej karcie jest fajny, to ta karta gra. Jeżeli jest kijowy lub jednostka jest kijowa, no to ta karta nie gra. I tutaj będzie podobnie. No jeżeli będą fajne jednostki z tym adeptem, no to ten adept będzie bardzo często widywany, więc mi się osobiście wydaje to całkiem, całkiem, całkiem ciekawą umiejętnością. Taką, przede wszystkim to, co w niej widzę, to możliwość dostosowania sytuacji, znaczy dostosowania tej karty, którą zagrywamy, do sytuacji. To jest dosyć fajną rzeczą i to mnie jara, bo to w jakiś sposób wpływa bardziej pozytywnie wpływa na to, kto wygrywa, tak? Nie jest to losowe, przynajmniej nie do końca, no bo jednak dostajemy 3 losowe efekty z 10, ale gdzieś tam możemy podjąć decyzję i od tej decyzji zależy więcej niż od tego, że jakaś tam karta da nam jakąś tam losową inną kartę, czy coś w tym stylu. Więc ja fanem tego adeptu póki co jestem, póki co mi się to bardzo podoba i jak najbardziej będę chciał z tego skorzystać. Ile kart z tym będzie grane, no to trzeba poczekać po prostu, jakie karty z tym adeptem będą pokazywane. Natomiast wygląda to dosyć, dosyć fajnie i myślę, że tutaj w Hearthstone'ie się zadomowi. No. I to tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego nadchodzącego dodatku. Jest jeszcze cardback za preorder, są jeszcze jakieś takie możliwe cardbacki za sezon, w którym wyjdzie dodatek, czyli prawdopodobnie za kwiecień. Jest jeszcze pokazana mapa, na które, znaczy mapa, nowa mapa, tak? Nowa plansza w sumie. Ale to nie są takie informacje jakieś super ważne, więc tego nie będę omawiał. Znaczy w skrócie, cardback za preorder mi się nie podoba, cardback za sezon mi się nie podoba, mapa mi się podoba, wygląda fajnie, jest zielona, trochę innych rzeczy, kolorów, więc jak najbardziej spoko. Sam dodatek raczej na plus. Pokazali nowy rodzaj kart, czyli questy, czyli widać, że gra się w jakiś tam sposób rozwija. Pokazali nową mechanikę, czyli adept, więc to samo, gra się rozwija. Pokazali elementale, też spoko, wszystko to wygląda jak najbardziej ok. Ja czekam z niecierpliwością, aż pokażą więcej kart. No i co, moi drodzy, myślę, że szykuje nam się mała rewolucja w Hearthstone'ie, bo zapowiada się, że coś po tym dodatku nowego zobaczymy. Nie dość, że nowe rzeczy w dodatku, no to jeszcze rotacja formatu. Wygląda to bardzo fajnie i ja czekam z niecierpliwością. Dajcie znać jak wy, a ja póki co uciekam i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, heja, spajo, see ya.